Będzie jednym z największych producentów amunicji w Europie. Za niespełna 3 tygodnie zostanie wmurowany kamień węgielny pod budowę fabryki Mesko w Kraśniku. Inwestycja warta blisko miliard złotych oficjalnie wkracza w etap realizacji. Filip Karman.
Pociski kalibru 155 mm to powszechnie używana amunicja NATO. Służy do niszczenia pozycji obronnych, piechoty i pojazdów opancerzonych. Takiej amunicji rocznie na całym świecie produkuje się około 1,5 miliona sztuk, ale głównie w Stanach Zjednoczonych. W Europie liczącym się graczem jest spółka Mesko, wchodząca w skład Polskiej Grupy Zbrojeniowej.
Celem jest zamknięcie kompetencji wewnątrz kraju.
W przypadku Mesko w ciągu ostatnich 2 lat zdolności produkcyjne zostały zwiększone czterokrotnie, ale to nie koniec.
Dzisiaj mamy prawie miliardową inwestycję w Kraśniku. Rok temu dokładnie informowaliśmy o tym, że Mesko zakupiło działkę w Kraśniku na rozwój nowego zakładu i dzisiaj możemy powiedzieć, że udało się.
29 października ma zostać wmurowany kamień węgielny pod budowę nowej fabryki amunicji.
Inwestycja finansowana z Funduszu Inwestycji Kapitałowych obejmuje powiększenie hali produkcyjnej do 9000 m2, modernizację istniejących obiektów i montaż nowych linii technologicznych. Mesko SA, spółka należąca do PGZ, pozostaje jedynym w kraju wytwórcą korpusów i den do amunicji tego kalibru.
W 2004 roku Mesko nabyła od fabryki łożysk tocznych w Kraśniku kompleks nieruchomości składający się z 3 działek o łącznej powierzchni ponad 1,5 hektara. Spółka zakupiła także od gminy działkę pod magazyny. Część obiektów zostanie zmodernizowanych, ale pojawią się także te zupełnie nowe.
Jest to przede wszystkim projekt, który odbudowuje na nowo centralny okręg przemysłowy, tak można powiedzieć, taki okręg, centralny okręg przemysłowy 2.0. I trzeba pamiętać o tym, że zawsze takie inwestycje pociągają za sobą kolejne. Po pierwsze to są nowe miejsca pracy, wysoko wykwalifikowane.
Ale to także krok w kierunku niezależności zbrojeniowej. Inwestycja zakończy się w 2027 roku. Wtedy z hal Mesko S.A. w Kraśniku wyjeżdżać będzie nawet 150 tysięcy korpusów amunicji 155 mm i to każdego roku. Filip Karman, Panorama Lubelska.
Przyszłoroczny budżet Lublina był